Widzowie, dzisiaj, tak jak widzicie, mamy spotkanie w Robloxie. Czekajcie, tylko muszę napisać do was, bo oczywiście mamy spotkanie i będziemy budować. Pozdrawiam wszystkich, każdego, który tutaj jest. I bardzo was kocham. Możecie coś napisać. Co to? <laughs> Nie wiem co. Pozdrawiam Werkę, fankę Julcix_Official. Tak, tutaj moja przyjaciółka jest Nikola. Tutaj każdy jest. Idziemy do domu budować. Dobra, my już idziemy budować dom, tak jak widzicie. No, okej, dobra, chodźcie ze mną, chodźcie. Okej, dobra, idziemy tutaj, chodźcie. Bo ogólnie mam dużo fajnych fanek i to mnie bardzo cieszy. Będziemy robić częściej te spotkania, jak coś. Jakby tutaj widzę, jest Werka, fanka Julcix_Official. Jedna dziewczynka, nie wiem, albo chłopiec, nie wiem, jak ma. O, tutaj ktoś spełnił auto, dobra, wsiadam tutaj. No to jedziemy gdzieś, bo będę budować domek. Oczywiście nie wiem, czy ktoś zbuduje. O, tutaj będziemy budować. Ja buduję domek oczywiście. Jakiś taki fajny, duży oczywiście ten. Ok, bierzemy ten. Dobra, wszystkich dodaję do współlokatorów. Współlokator, współlokator, jeszcze Nikolę. Czekajcie, <laughs> bo ona jest w aucie. Nie wiem, chodźcie. Chodźcie. Dobra, czekajcie chwilę, widzowie, bo ja muszę je zaprosić. Dobra, już idziemy do domu właśnie. Nie wiem, ktoś tutaj się zatrzymał. I robimy imprę. Dobra, dobra, czekajcie chwilę, bo ja muszę tutaj, zobaczcie, my wieszamy tutaj sobie lampeczki jakieś. Robimy tutaj sobie takie a la spa, ale nie wiem, jak to nazwać. Opa, tutaj lampeczki, wszędzie lampeczki, żeby było tutaj pięknie. W ogóle zrobimy sobie, nie wiem, coś.
Jakieś tutaj takie. O, super, już wieszają lampki i jest ekstra po prostu. Trzeba tutaj wszystko powiesić. Wszędzie te lampki. Ej, gdzie, jak tu? Nie, nie da się. Gdzie to się? Co ja robię? Nie wiem. Czekajcie. Ojku, pewnie już wszystkie mają. Dobra, zostawiam otwarty dom tutaj, bo... O. Dobra, i będzie taki fajny klimacik. Różne kolory trzeba będzie tutaj dać. Tutaj, tutaj. No szybko, szybko. Ach, nie da się. Nie, ale... Więc tak jak widzicie... Wieszamy lampki szybko! Jak to się pisze? L, A, źle napisałam. My, p, lampki. Wyślij, dobra. Wszędzie te lampki muszą być. O, dobra, muszę coś... Dobra, czekajcie, ojejku, czekajcie, bo coś się tutaj stało. Dobra, jestem. O, trzeba... Ale już tu pięknie zaczyna się robić. Pozdrawiam każdego, który tutaj jest. Czekajcie. Dobra, jest mega już tutaj fajnie. Taki jest klimacik fajny. Nie wiem, czy mi się już... Co się stało? Nie mogę nic stawiać. Przecież nie mam problemu. Dobra, muszę ich... Współlokator. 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 Dobra, są współlokatorkami. Ej, ale fajnie, dobra. Zgaszymy wszystkie światła. Dobra, dziękuję dziewczyny, że zgasiłyście, bo ja no to w ogóle nie wpadłam. Ale to jest teraz fajnie. Idziemy do sklepu. Dobra. Zapytamy się, czy idziemy. Okej.
<laughs> W ogóle tutaj Wicka pisze, bo nie umiem tego rozczytać. Będą. Piszę im ok, bo nie rozumiem. Okej. Gdzie one pojechały? One już do sklepu. Dobra. Bo nie wiedziałam, gdzie one jadą. Tylko są cztery. Nie. Gdzie one są wszystkie? Gdzie? Zapytam się ich, gdzie jedziemy. Okej, jakby. <laughs> Okej, dobra, idziemy. Ojejku, tutaj mega fajnie jest w ogóle na tych spotkaniach. Może częściej będziemy robić, po prostu sobie piszcie w komentarzach. Ja biorę ogromny wózek, bo ja muszę dużo rzeczy, Doritosy oczywiście. Czekoladę taką, Reese's, Hershey's. Biorę same słodycze, <laughs> żeby. Nie, no pizzę jeszcze wezmę jeden. Nie, dobra, biorę, biorę. Jednak wolę wziąć. O, Coca-Colę. Tutaj widzę, że dziewczyny biorą. O Jezus, co tu się stało z Werą? Ojejku, ojejku, dobra. Idę do kasy. Okej, idę tam sobie. O Jezus, coś tu się stało, dobra, ojejku. Ja gotowa jestem ogólnie. Ojejku, co tu się stało? O, dobra. Ja sobie nie wiem, co wezmę. Nie wiem. O, Doritosy na pewno i idziemy już do domu, bo ja. O, podaruję jej. Okej, chodźcie do domu. Ojejku, co ze mną się stało? Dobra, idziemy już do domku. Jak coś, to ja mam takiego skina, jakbyście zapomniały dziewczyny. Albo chłopaki. O, dobra, <laughs> Nikola chce mi wziąć, nie wiem gdzie. O, ale dobra. Ojejku, gdzie ja jestem? O, oj, dobra. Gdzie ona mnie niesie? <laughs> Jezus Maria. Dobra, ojejku, dobra.
<laughs> Czekajcie, widzowie, na chwilę, bo Nikola mi musi coś powiedzieć. Słuchajcie, wydarzyła się mała kłótnia, ale to nic, już o tym zapominamy. Nikola tam się z Werą pokłóciła, ale już o tym totalnie zapominamy, już jest wszystko ok. Dziewczyny już się tutaj mam nadzieję, że się pogodzą, bo Wera już tutaj stąd poszła. Ale idziemy do domu. Dobra. I idziemy robić sobie piżama party. Więc mega się cieszę z tego powodu, że po prostu Nikola już jest szczęśliwa. Ojeju, jak tu ładnie. Ojejku, jak tu pięknie jest. Serio. Jest tutaj tak, tak pięknie, że po prostu nie mogę. Bardzo dziękuję tej dziewczynce tutaj. Jakaś maleczka. No bardzo jej dziękuję. O, widzicie, Wera już tam sobie zrobiła dom i po prostu. O, czekajcie. Zobaczcie, widzowie, co one zrobiły. Zakaz Nikoli, BFF i Julki Official. No widzicie, no. Ojejku, kolejni widzowie, jestem z was po prostu tak szczęśliwa. Czekajcie chwilę, widzowie. Dobra, słuchajcie, chodźcie już. O, dobra, idziemy do domu. I tutaj, nie wiem, jedna z nich mówiła, żebyśmy się przebrały po prostu w piżamy, więc okej, ja się przebieram oczywiście w piżamę moją ulubioną. Więc tak, piszemy piżama. Aha, a bo ja nie weszłam w ubrania, no tak. Więc chwilę czekajcie. Słuchajcie, ja już, zobaczcie, jak ta piżamka się pięknie na mnie prezentuje. Dziewczyny coś tu sobie piszą. O, jakie słodkie. Ja sobie tutaj siadam. O, no i teraz już jest fajne. O, no tutaj jest już fajny klimacik, taki ekstra po prostu. No więc, kochani, widzimy się w kolejnym filmiku. Jakby ja jeszcze z dziewczynami sobie trochę tutaj pogram, ale z wami już się żegnam. Papa. Czekajcie, tylko do nich napiszę, żeby się też pożegnały.